Zadanie 21. Ze zbioru liczb naturalnych dwucyfrowych nie mniejszych od 50 losujemy jedną liczbę. Jakie jest prawdopodobieństwo, że wylosowana liczba będzie podzielna przez 5? Nie mniejszych od 50, no to mamy tą naszą 50. Tu są mniejsze, a tu są większe. A oni chcą nie mniejsze, czyli nie te, czyli większe i równe. Czyli mamy 50 razem w tą stronę do 99. Ile ich jest w takim razie? Tutaj wydawałoby się, że jest od 50 do 99, wydawałoby się, że jest 49 liczb, aczkolwiek jest 50 z racji tego, że jeszcze liczymy 50. Od 51 do 99 jest 49, ale jest jeszcze 50, więc omega w naszym wypadku to będzie 50. Zobaczcie, jest nawet w odpowiedziach, że jest 50, 49 w mianowniku. Dobra, no to podzielna przez 5. No to tak, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90 i 95. Można było powiedzieć, że nudne i wyczerpujące to wypisywanie, ale w sposób pewny. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Czyli sprzyja nam zdarzeń 10, czyli mamy prawdopodobieństwo zdarzenia A to jest 10 pięćdziesiątych. No i nawet nie skracamy, bo mamy taką odpowiedź, czyli A.